Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Już w najbliższą sobotę w Lubinie odbędzie się kolejna gala Federacji KSW już z numerem 98. Tym razem Federacja KSW przygotowała dla nas 10 pojedynków w różnych kategoriach wagowych, od koguciej aż po półciężką. W walce wieczoru wystąpią Radek Paczuski oraz Laid Zerhuni, a bohaterami co-main eventu będą Damian Piwowarczyk i Marcin Wójcik. Do tego w akcji zobaczymy takich zawodników jak Daniel Skibiński, Artur Szczepaniak, Krystian Kaszubowski czy Zuriko Żożua, zatem karta jest wypakowana dobrymi zawodnikami. To jest pozytywny zwiastun sobotniego wieczoru, który powinien dostarczyć nam sportowych emocji na najwyższym możliwym poziomie. W dzisiejszym materiale w kilku zdaniach wytypujemy sobie każdy pojedynek sobotniej gali KSW 98. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Kartę walk sobotniej gali otworzy pojedynek w kategorii lekkiej pomiędzy Kacprem Fornalskim a Aleksandrem Budziłkiem. Obaj zawodnicy są dopiero na początku swojej kariery, ponieważ Olek ma jedną, a Kacper 0 walk zawodowych. Mimo wszystko są to bardzo doświadczeni amatorzy, którzy stoczyli po kilkadziesiąt pojedynków na zawodach i półprofesjonalnych galach. Fornalski na swoim koncie ma przede wszystkim wygrane przez poddania, więc wszystko wskazuje na to, że będzie chciał przenosić płaszczyznę walki na ziemię. Nie jest jednak powiedziane, że będzie lepszy od swojego rywala w tej płaszczyźnie, bo ten też potrafi tam kończyć walki. Po stronie Fornalskiego będzie wzrost i zasięg ramion, a to może premiować go w każdej płaszczyźnie. Spodziewam się bliskiej walki, ale myślę, że to Kacper przechyli szalę wygranej na swoją korzyść po trzech rundach. Mój typ: Kacper Fornalski przez decyzję sędziowską. Drugi pojedynek odbędzie się w catchweighcie do 80 kg pomiędzy Borysem Borkowskim a Stevenem Krty. Pierwotnie rywalem Czecha miał być Dawid Kuczmarski, ale wycofał się z tej walki przez kontuzję. Na jego miejsce wskoczył Borkowski, który jest gwarantem pojedynku, w którym będzie się dużo działo i być może szala wygranej będzie się przychylała z jednej na drugą stronę. Patrząc na style walki obu zawodników, wszystko wskazuje na to, że w tej walce będzie dużo chaosu i w klatce rozpęta się burza, a jak burza, to oczywiście piorun, który tutaj symbolizuje knockout. Zawodnik z Czech całkiem dobrze porusza się na nogach, ale idzie go ustrzelić. Borkowski z kolei jest twardy i całkiem sprawnie potrafi obalić walkę do parteru, ale jego piętą achillesową jest kondycja. Spodziewam się tutaj wojny błyskawicznej i szybkiego nokautu z jednej ze stron. Tym razem stawiam, że dokona tego zawodnik z Czech już w pierwszej rundzie. Mój typ: Steven Krty przez nokaut w pierwszej rundzie.
Trzecia walka odbędzie się w kategorii koguciej pomiędzy Islamem Diabrailowem a Mariuszem Joniakiem. Obaj zawodnicy wygrali swoje ostatnie pojedynki w Federacji KSW, zatem stawką ich sobotniej konfrontacji będzie przedłużenie fali zwycięstw. To starcie prezentuje się naprawdę ciekawie i na papierze ciężko wskazać jednoznacznego faworyta. Mariusz Joniak jest solidny w każdej płaszczyźnie, a w szczególności w parterze, jednak często brakuje mu kropki nad i w wygrywaniu pojedynków. Islam Diabrailow pokazał się z dobrej strony w swoich dwóch pierwszych walkach w KSW i na tej podstawie możemy stwierdzić, że będzie trudnym rywalem dla każdego w tej dywizji. Wydaje się jednak, że to Joniak jest bardziej jakościowym zawodnikiem i walka powinna się toczyć pod jego dyktando. Diabrailow mocno się postawi, ale to Polak zgarnie uznanie na kartach punktowych. Mój typ Mariusz Joniak przez decyzję sędziowską. Czwarty pojedynek został zakontraktowany w catchweighcie do 80 kg pomiędzy Danielem Skibińskim a Leonardo Damianim. Pierwotnie rywalem zawodnika z Polski miał być Wiktor Zalewski, ale doznał kontuzji i KSW w jego miejsce zakontraktowało mocnego Włocha, z którym Skiba ma ciekawą historię. Obaj zawodnicy zmierzyli się na gali Hybrid MMA 3 w Pile i po kontrowersyjnej decyzji sędziów wygrał nasz rodak. Damiani pokazał się bardzo dobrze w tym pojedynku i mocnymi ciosami odpowiadał na próby zapaśnicze Skiby, którego twarz po walce nie wyglądała najlepiej. Generalnie od ich pierwszej walki minęło pół roku, a przez ten czas Damiani zdążył już wygrać, a Skiba nie stoczył żadnego pojedynku. Podejrzewam, że w sobotę zobaczymy powtórkę z rozrywki i tym razem ponownie to starcie będzie prowadził Damiani, ale teraz sędziowie nie będą mieli wątpliwości, żeby wskazać jego zwycięstwo. Mój typ Leonardo Damiani przez decyzję sędziowską. Walka numer 5 została zakontraktowana w limicie kategorii koguciej pomiędzy Zuriko Jojuą a Werlesonem Martinsem. Mamy tutaj konfrontację dwóch byłych pretendentów do mistrzowskiego pasa, którzy z pewnością szybko będą chcieli ponownie zawalczyć o ten tytuł. Zuriko Jojua to przede wszystkim bardzo dobry zapaśnik, który za ich pomocą potrafi szybko przenosić walkę do parteru. To będzie bardzo cenna umiejętność w starciu z Brazylijczykiem, bo ten pomimo tego, że ma wiele poddań w swojej karierze, to w tej walce raczej będzie chciał walczyć jako stójkowicz. Będzie miał dużo lepsze warunki fizyczne, ale moim zdaniem Jojua je zniweluje za pomocą swoich zapasów. Stawiam, że przez 3 rundy będzie wymęczał Martinsa, co w finalnym rozrachunku da mu wygraną na kartach punktowych. Mój typ Zuriko Jojua przez decyzję sędziowską. W szóstej walce w kategorii półciężkiej zmierzą się Krzysztof Głowacki oraz Dawid Kasperski. Śmiało można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia ze starciem w dywizji stójkowiczów, ponieważ obaj wywodzą się ze sportów uderzanych. Raczej nie uświadczymy tutaj wirtuozerii w parterze, tylko ostrą wymianę ciosów i kopnięć. Głowacki to były bokser, Kasperski to były kickbokser, więc na papierze przewagę w postaci kopnięć ma Dawid. Moim zdaniem pewnym jest, że ktoś tutaj zostanie znokautowany, ale dokładne wytypowanie wygranego już takie proste nie jest. Mimo wszystko stawiam na Kasperskiego, że znokautuje swojego rywala. Moim argumentem jest to, że bardzo dobrze pokazał się w swoim debiucie dla Federacji KSW. Mój typ Dawid Kasperski przez nokaut w pierwszej rundzie.
Walka numer 7, kategoria półśrednia i starcie Artura Szczepaniaka z Krystianem Kaszubowskim. Spotka się tutaj dwóch solidnych zawodników, którzy zawsze prezentują wysoki poziom, ale teraz obaj mają coś do udowodnienia. Szczepaniak przegrał ostatnio przez brutalny nokaut, a Kaszubowski ma dwie przegrane z rzędu w KSW, więc obaj zrobią wszystko, żeby wyjść z tego starcia jako wygrany. Widzę pewne podobieństwa w stylu walki obu zawodników i na papierze wydaje mi się, że zobaczymy bliskie starcie. Jeden jak i drugi ma mocną petardę w łapie, ale jak trzeba, potrafi też obalić walkę do parteru, gdzie kontroluje swojego przeciwnika. Moim zdaniem ktoś tutaj zostanie znokautowany i na dwoje babka wróżyła, kto to będzie. Dla mnie jest to 50 na 50, ale przeczucie każe mi postawić na zawodnika gdyńskich Mighty Bullsów. Mój typ Krystian Kaszubowski przez nokaut w drugiej rundzie. W ósmej walce w kategorii półciężkiej zmierzą się Bogdan Gnidko oraz Dominik Humburger. Zawodnik z Czech to jeszcze do niedawna zawodnik kategorii średniej, ale ze względu na problemy z wypełnianiem limitu zmienił kategorię na półciężką. Już na starcie dostał mocnego rywala w postaci Ukraińca, który jednak ostatnio nie radzi sobie najlepiej, bo ma dwie porażki z rzędu. Obaj zawodnicy to w głównej mierze stójkowicze, którzy dysponują mocnym uderzeniem i lubią wchodzić w wymiany na środku klatki. Tym razem pewnie też tak będzie, bo nie spodziewam się, aby któryś z zawodników szczególnie chciał sprowadzać walkę na ziemię. Jeżeli chodzi o warunki fizyczne, to obaj zawodnicy będą podobnych gabarytów, mimo tego, że Humburger przechodzi z niższej kategorii. Presja na Gnidko będzie ogromna, ponieważ musi wygrać, aby zostać w KSW i myślę, że sobie z tym nie poradzi. W jednej z wymian zawodnik z Czech znokautuje swojego rywala. Mój typ Dominik Humburger przez nokaut w drugiej rundzie. W co-main evencie w kategorii półciężkiej zobaczymy Damiana Piwowarczyka oraz Marcina Wójcika. Pierwotnie obaj zawodnicy mieli się zmierzyć na gali w sierpniu, ale z powodu drobnej kontuzji Damiana to starcie dojdzie do skutku dopiero teraz, we wrześniu. Obaj zawodnicy to uczestnicy turnieju w kategorii półciężkiej, który odbył się na KSW Epic, więc ich starcie wisiało w powietrzu od dłuższego czasu. Obaj mierzyli się z Rafałem Haratykiem, czyli obecnym mistrzem, i obaj mu ulegli, ale tutaj lepiej zaprezentował się Damian, bo był bardzo bliski zwycięstwa na kartach punktowych. W tym pojedynku możemy się spodziewać zarówno mocnej stójki, jak i czarodziejskiego parteru i ciężko wyrokować, kto gdzie będzie chciał toczyć ten pojedynek. Z jednej strony Damian ma dużo lepsze warunki fizyczne i przecież ma świetne umiejętności parterowe, a z drugiej strony Marcin ma nokautujący cios i swoje na ziemi też przepracował. Zdroworozsądkowo byłoby postawić na zwycięstwo Piwowarczyka, który jest młodszy, z walki na walkę się rozwija i po prostu doszedł dalej w drabince tego turnieju. Oczywiście jak obaj zawodnicy spotkają się w klatce, to wszystko już nie będzie miało znaczenia, ale ja mimo wszystko obstawiam zwycięstwo Damiana. Ciekawym aspektem jest to, że Damian ostatnio zmienił klub i zobaczymy, jak to wpłynie na jego dyspozycję w sobotni wieczór. Myślę, że zobaczymy sporo mocnych wymian i w drugiej rundzie będzie już po sprawie. Mój typ Damian Piwowarczyk przez nokaut w drugiej rundzie.
Czas na walkę wieczoru w kategorii średniej pomiędzy Radosławem Paczuskim a Laidem Zerhounim. Pierwotnie rywalem zawodnika reprezentującego Francję oraz Algierię miał być Michał Michalski, ale musiał wycofać się z tej walki z powodu kontuzji. Zastępstwo naprawdę godne w postaci Paczuskiego, który przecież już kiedyś był przymierzany do walki z Zerhounim, zatem co się odwlecze, to nie uciecze. Na papierze wszystko wskazuje na to, że zobaczymy bardzo mocne wymiany w stójce, bo zarówno jeden, jak i drugi zawodnik tam najbardziej lubi prowadzić swoje starcia. Oczywiście Zerhouni ma też całkiem dobre umiejętności parterowe i tam potrafi kończyć swoich rywali, dlatego to będzie jego argument na wygraną z Radkiem. Istnieje duża szansa, że przeleży zawodnika Unika, ale w stójce powinien mieć naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Tutaj wniosek nasuwa się sam, wynik walki będzie zależał od tego, jak dobrze albo jak źle Paczuski będzie bronił próby obaleń swojego rywala. Jeżeli to zagra, to myślę, że będzie miał wygraną w kieszeni, taki właśnie będzie mój typ. Mój typ Radosław Paczuski przez decyzję sędziowską. Wytypowaliśmy sobie wszystkie pojedynki z odbywającej się w sobotę w Lubinie gali KSW 98. Dajcie znać w komentarzu, jak wytypujecie poszczególne zestawienia z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.